Hajo, witam w pierwszym odcinku Skyblocka razem z Wiolą.
Cześć! I trzymamy się za rączkę, to jest takie słodkie.
No i może ja szybko wezmę F pięć, bo jak mnie zaraz wywali, to będzie fajnie.
Ej, no właśnie, nie rów-, teraz musimy się poruszać. O, ty zetnij drzewo, tak?
A, a pamiętaj, na początku robisz nieskończone źródełko.
Tak.
Bo bez wody to my tutaj...
Nie mogę tej skrzynki. O.
Ty chyba wzięłaś jedno drewno, albo mi się wydaje.
Wzięłam dwa. Składaj je od razu do tego, do skrzynki, żeby ich nie stracić.
Przecież ja rzecz nie tracę.
Tak, mhm. Ty mi wmawiaj, wiesz?
Przez te chmury nie widzę, dokąd jest to drzewo. Padło ci następne.
Mhm, nie. Nie wpadło mi.
Zrobiłaś to. O, o, o.
Byłaś.
A ja wzięłam sobie.
Tak? I tu, nie?
No. No wiesz, tyle razy się <laughs> przypatrzyłaś, jak dziesięć razy do wyspę robimy.
<laughs> O właśnie. Dobra, ja już się boję, wiesz, ale tylko mnie nie zabij, jak coś źle zrobię. Przesuń się.
E, oko.
Dziękuję.
O, sadzonka, sadzonka.
Zbieraj sadzonki, jak złapiesz, to je od razu wrzucaj do tego.
Dobrze, ja sprawdzam ranking. V I P. Nie, my jesteśmy V I P. To sprawdzamy więcej info V I P.
Jezus, dirta bym spaliła! Nie, ja się palę!
Do wody szybko!
Boże. <laughs> Się wystraszyłam.
Mhm. Brawo. My powinniśmy mieć dostępne T P A. A nie, bo za to się płaci, weź. E, czy...
Ej, dlaczego nie ma kobla?
Już nie mamy, przykro mi.
No ale patrz!
Poczekaj, spojrzę się.
Patrz. <laughs> No.
Bo jest z ten... Robisz tak jak ja. Ktoś mnie małpuje. Co tak, tak, małpuje. Ciu, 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 ciu.
Zbiorę tą lawę na wszelki wypadek.
No, zbieraj lawę. Zbieraj lawę, ja wezmę. Ja wezmę, wiem co zrobię, ja wiem co zrobię.
Ja mam dwa dirta. A nie lepiej by było zrobić tak, żeby tutaj zrobić dziurę po środku?
No, najlepiej by było. A ta.
Dirt, dirt, dirt. Nie, bo się pytam, żeby się nie zepsuło.
A,
I wodę. Zrobiłam. Zrób teraz kilofajkę.
ty masz? <laughs> Ja dopiero tworzę, bo przenosiłam to to, żeby było więcej miejsca na środku.
Ja tutaj wszystko chowam na wszelki wypadek, wiesz?
Ja też tylko ten, o, o.
Od razu jak coś złapię, coś ważnego, to tam chowam. Bo się...
Kilof już ci dać?
No daj mi kilo, bo ja chcę wypróbować.
To ja już ten robię sobie, kam yy, czy tak, kamienny kilof sobie robię, mądre to było.
Tak. <laughs> A ty pilnuj czasu.
Tylko ja potrafię. A to, to,
No dobra, kij z tym. <laughs>
e, nie, bo jak rzucę ci w tą stronę, to to wypadnie. O, dostałam osiągnięcie. Czas na żniwa.
Chyba w dół. Sadzonkę mam, muszę odłożyć. Mamy cztery sadzonki.
Okej, okej. Ale muszę na początku nam zasadzić to, to i to. Tak.
Ja się boję, że to zniszczę, wiesz?
To uważaj. Jak zniszczysz, to cię będziemy bić. Tak, będziemy cię...
To będziemy robić restarty.
Można tylko co dziesięć minut. Nie wiem, czy dla...
O, działa!
Nie wiem, czy dla nas to dziesięć minut to nie będzie, wiesz, za mało.
Za mało. dwadzieścia. Działa, zrobiłam mob grinder.
Wiesz, że mi chodzi, że restart co dziesięć minut to nie będzie za mało.
Aha. Ej, y, zrobiłam mob grinder. Chcesz pokopać kobla?
A ja zrobiłam nam farmę.
Chcesz kobla kopać? Przesuń się.
A może, może ty chcesz kopać kobla?
Przesuń się.
No przysunęłam się. Wartość dwa, to jest oryginalny link. Zrobiłam nam to. Co my to jeszcze mamy? A, no, to, to, to trzeba posadzić, tak, to. Um, tylko gdzie by to tak... A to, żeby wyrosło... E, trzcinę, tak, trzcinę musimy jedną. To jedną to, to zepsuję. A nie, bo to i tak jak zepsuję, to tutaj trzciny nie posadzę. To, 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 to też zepsuję. Mm. A tu po prostu...
A tu po prostu postawię następne. Ej. Nie działa. Co zepsułeś? A, mogę.
Że ja?
Nie, już naprawiłem, już mamy dużą... Nie, nie rób tutaj! Tutaj nie rób dziurki!
To,
Tutaj nie może być dziurki, bo nam nie urośnie.
to, to tam ją zakop.
Ale nie mam czym.
W skrzynce jest.
Bo jak wezmę dziurkę, to, to muszę gdzie indziej arbuz przestawić, to wtedy...
Ała, kto mnie zbił?
Nie wiem.
Aha, nie mam powietrza. Matko święta, się wystraszyłam.
A ty już myślisz, że ja cię biję, wiesz jakie to było. Tak się źle poczułam, że mnie oskarżasz w takie przykre rzeczy.
Mhm.
Dobra, tu już może być dziurka, bo już, na, bo już zmieniłam.
Tak, odcinek. Kopiemy kobla.
No przecież najciekawsze, stań tutaj, tutaj stawaj. Tutaj stań, patrz, tutaj, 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 tutaj stój i kop.
Co? Gdzie?
Tutaj.
Tu?
Tak.
Ale nie, bo on się pali.
Ale niektóre będą się palić, ale nie wszystkie. A będzie ci wygodniej, nie będziesz ginąć.
No, ale, ale mi tam było wygodnie.
Dobrze, dobrze.
Oj, nie! Boże, ja tam dirta zepsułam. Się wystraszyłam.
Brawo, ja... Brawo, ktoś musi pomóc. O, już.
Już?
Już naprawiłam.
Się wystraszyłam, że nie, że się zepsuje.
Tacy. Widzisz jak tacy? Czekaj, teraz bierzemy ranking. Ranking. No jak to? Ra a nie rangi. Rangi. E, gracz. Wyświetl ranki, wyświetl regulamin serwera, prywatna wiadomość, ustaw dom. Tutaj set home. Set home. Nie mogę użyć tej komendy, chyba tutaj. Set home, e, teleportacja do domu, wyświetl listę graczy, tworzy skyblocka, teleportuje na skyblocka, pokazuje stan konta. Zobaczmy, ile mamy stanu konta. Mamy aż zero złotych.
O lol.
Jak zarabiać? Musimy być bogaty. O, zbiorę tego kobla. Ha, ha. Jestem bogatsza. No jak zarabiać? Kasą? Mhm. Za chwilę będziemy musieli się pożegnać, ale patrz, jak to już ładnie wybudowaliśmy. Nie, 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 nie. A wiesz, co ja jeszcze zrobię? Tą wyspę trochę poszerzę. Nie! Nie mam nic cennego na szczęście.
Mam już dwadzieścia dwa kobla.
Ja,
Zbieram do staku.
ja na szczęście nie mam nic cennego. A więc dobrze w miarę jest. A to jak będziesz miała stack, to mi, to mi dasz. <laughs> Ja sobie to rozbuduję.
No i ty będziesz rozbudowywać, a ja tutaj będę od kopania.
I zrobimy takie ramki, żebym nie spadała.
No.
No jak zarabiać ludzie, nie ten. Um, no to. Jak zarabiać kasę? Kasę. Pisać na M S G Hero. Jak zarabiać kasę? Ten M S G Hero też chce wiedzieć, jak zarabiać kasę. Wszyscy chcą wiedzieć, jak zarabiać kasę.
No.
Tylko my jesteśmy najbogatsi, to już wiadomo. O, i no ja, no jak zarabiać? Dozwolona mapa, mi, dozwolone mody, minimapa oraz Optifine. Akurat tylko to mam.
<laughs>
Się umie znaleźć. A wcześniej miałam troszeczkę tego więcej, bo miałam Penguin Packa przez jakiś czas na komputerze. Nie, ale fajne. A co ci chodzi? Nic nie zepsułam.
Czy ty się opierdzielasz?
Tak?
Zrób mi kilofa.
Dobrze. No,
Trzymaj.
no po prostu, no, no.
Masz?
Mam, a ciekawe, czy ja nie zostawiłam drewno. Nie!
No akurat. Zrób mi
Nie mamy drewna.
Co?
Musimy poczekać, aż to wyrośnie. Liczymy tylko na ciebie.
To mam to żryć? Czekaj.
O.
Trochę rozbuduję razem z tobą.
Mm. Sprzedam drzewo. Mieć kasę. Kto mi kości pożyczy?
Chcesz kobla?
Tak. Tak, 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 tak.
Czekaj.
Właśnie, my się już żegnamy może. Dawaj tutaj. Dawaj tutaj, a nie mi kablem, kablem żre.
Bierz. No, a my sobie sami, same potegujemy trochę.
Ja, no trochę tak wiesz, takie game mody bez widzów.
No. <laughs>
No to się pożegnamy z koblem w łapce, pa!
Cześć.